Dzień dobry albo dobry wieczór, witamy Państwa serdecznie w programie Galaktyka Pomerania na żywo z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy. Dzisiaj przez najbliższe 3 godziny w Państwa domach razem z Małgorzatą Kapłan,
I Bartkiem Cebeńko. A z nami jest nasz już pierwszy gość, pan Stanisław Kruszyński, egzaminator prawa jazdy.
egzaminator Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. To jest nasza trzecia i już niestety ostatnia lekcja poprawnej i bezpiecznej jazdy zimą, bo zima już za pasem. Zakończyliśmy naszą ostatnią lekcję, pamiętam środową, nad tym, czy samochód staje się podsterowny, nadsterowny w zależności od tego, na którą oś zostaje napędzany. Jak to było? Możemy przypomnieć?
Proszę Państwa, <clears throat> dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim jest tak, że generalnie przyjęła się zasada, że pojazdy przednionapędowe zachowują się głównie podsterownie, natomiast tylnonapędowe nadsterownie. Ale jest to nie do końca prawda, ponieważ to, czy samochód jest podsterowny, czy nadsterowny, to zależy między innymi od ciśnienia w ogumieniu, od sił poprzecznych działających na pojazd, od prędkości jazdy, od promienia zakrętu, od konstrukcji opon. Także proszę Państwa, no dzisiaj przyjechaliśmy na Dunlopach, mamy samochód podsterowny, jutro zmieniamy na Michelin i mamy samochód nadsterowny.
Mhm.
Także
No właśnie, to wszystko składa się na nasze bezpieczeństwo, ale teraz postanowiłem, że porozmawiamy o tym, bo bardzo często zimą zdarza się tak, że my prowadząc samochód na śliskiej nawierzchni wpadamy w niewielkie poślizgi. Jeżeli już jesteśmy w takim poślizgu, to czy jest jakieś wyjście, które może rozwiązać nasz problem? Czy jesteśmy w stanie z takiego poślizgu wybrnąć?
tak, proszę Państwa, no przede wszystkim wyjeżdżając spod domu czy z pracy, udając się w podróż, powinniśmy sobie sprawdzić prognozę pogody i z reguły kierowca jest w stanie określić, jaka ta nawierzchnia jest.
Mhm.
Ale niestety zdarza się tak, że zagapimy się i pojazd wpada w poślizg. Tu jeszcze chciałem zaznaczyć taką rzecz, że proszę Państwa, pojazd sam w poślizg nie wpada.
Mhm.
Wprowadza go kierowca. To kierowca przez swoją nieostrożność, swoje zaniechanie, brak działania wprowadza ten samochód w poślizg. No ale jeżeli już jest w tak stanie, powinien zrobić wszystko, żeby nie dopuścić do blokowania kół.
Ale to nie jest to takie proste, koła się blokują. Więc zalecam tutaj bardzo ostrożne, bardzo delikatne posługiwanie się elementami sterowania pojazdem. Czyli tak, żadnych gwałtownych ruchów kierownicą, żadnych gwałtownych przyspieszeń.
Mhm.
Co jedynie gwałtownie możemy zrobić, to nacisnąć pedał hamulca, ale tylko wtedy, kiedy mamy ABS.
ABS. Dlatego, że on hamuje pulsacyjnie, przypomnijmy.
Tak, pedał hamulca do oporu.
Mhm.
I staramy się kierować tym pojazdem, żeby, jeżeli już napotkamy tą przeszkodę, żeby ją ominąć. I tutaj jest też takie zalecenie, że z reguły widzimy to, co jest na naszej drodze. Wybiega nam zwierzę, jakieś drzewo nagle wyrasta.
Mhm.
Proszę Państwa, nie patrzcie w to, co wyrośnie Wam przed pojazdem. Patrzcie tam, gdzie chcecie pojechać. Patrzcie tam, gdzie chcecie pojechać. I ostrożnymi, delikatnymi ruchami kierownicy, wtedy, kiedy koła się obracają, mając ABS, potrafimy z takiej trudnej sytuacji wyjść. Jeszcze tego typu historia, jeżeli już wpadniemy w ten poślizg i tył pojazdu zarzuca nam w lewo, kręcimy w lewą stronę kierownicą, tył zarzuca w prawo, kręcimy w prawą stronę kierownicę i staramy się tak kontrować w lewo, w prawo, żeby wjechać w ten element, który akurat dla nas jest najbardziej bezpieczny, czyli między drzewa, w inne miejsce.
No właśnie, dzisiaj już wszystkie samochody, które kupujemy fabrycznie nowe, wyposażone są w system stabilizacji toru jazdy, czyli ten system ESP. Różnie się to nazywa w różnych samochodach, ale wiemy dokładnie, o co chodzi. Chciałem zapytać, czy my, posiadając ten system ESP, jesteśmy w 100% chronieni przed tym, żeby nie wpaść w ten poślizg?
Proszę Państwa, żaden układ ABS, ESP, ASR nie pomoże nam, jeżeli przekroczymy pewne graniczne wartości. Nie pomoże nam. Tutaj musi zadziałać zdrowy rozsądek, ale jak wcześniej powiedziałem, kierowca się zagapił, wjechał za szybko w zakręt i tył samochodu, prawda, ślizga się, mamy samochód nadsterowny. W tym momencie ESP wkracza do akcji. Proszę Państwa, ESP z angielskiego Electronic Stability Program, jak sama nazwa wskazuje, stabilizuje tor jazdy pojazdu. Jeżeli pojazd ma tendencję do wyjeżdżania przodem z zakrętu, przyhamowuje tylne lewe koło i naprowadza pojazd na właściwy tor jazdy. Jeżeli samochód wyjeżdża tyłem, skręca w lewo i tył zarzuca, tak, przyhamowuje przednie prawe koło i naprowadza pojazd na właściwy tor.
Mhm.
Proszę Państwa, ESP może zadziałać w każdych warunkach. Wtedy, kiedy auto się toczy swobodnie, wtedy, kiedy wyjedzie nam ktoś z poprzecznej drogi, z drogi podporządkowanej, musimy nagle ominąć, kałużę ominąć.
Mhm.
Wtedy to ESP na pewno nam pomoże i ustabilizuje tor jazdy. To może się inaczej nazywać, może się nazywać DSTC na przykład, Dynamic Stability Traction Control, DSC, Dynamic Stability Control.
Dokładnie, to zależy od już marki samochodu.
Także różne nazwy mogą być, ale zasada działania jest jedna. Pomóc kierowcy w utrzymaniu prawidłowego toru jazdy wtedy, jeżeli przekroczy pewne graniczne wartości dla siebie.
Ale drodzy Państwo, oczywiście wszystko z wielką, ogromną dozą rozsądku, dlatego że to jest tylko elektroniczny system, a my jedziemy po śliskiej nawierzchni, bo zakładamy, że już jest
Tak jest.
Zima.
ślisko. Pan dzisiaj przyniósł ze sobą pojazd, to jest duży Fiat z poprzedniego odcinka i pan postanowił, że dzisiaj nam zaprezentuje pewną zależność przy blokowaniu się kół.
Proszę Państwa, mówiliśmy na pierwszym spotkaniu o oponach, że trzeba zakładać dobre opony i jeżeli nic się nie dzieje, autko sobie sunie po prostej, prawda, i wszystko jest ok. No nie wszystkich stać na to, żeby zmieniać corocznie opony na nowe. Ale dzieje się tak, że no nie stać nas, kupujemy dwie pary nowych opon, dwie z pozostałego sezonu zostają nam na sezon. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, co się dzieje z pojazdem, jeżeli mamy na przedniej osi mamy dobre opony, na tylnej osi mamy opony
Czyli tylne koła są teraz zablokowane.
Stare, a z przodu nowe, tak?
stare, tak, stare opony, zużyte i one się będą ślizgać.
Zużyte, nie nadające się już do jazdy.
Proszę zobaczyć, co dzieje się z pojazdem. Pojazd nie chce zachować prostoliniowego toru jazdy.
Czyli zaczyna samoistnie skręcać.
Kręcać.
Czyli, proszę Państwa, to jest dowód na to, że no, pojazd nie jest za bardzo sterowny. Teraz założyliśmy te dobre opony na tył, na przedzie mamy śliskie opony, mamy zużyte ogumienie i proszę zobaczyć, że autko, mimo tego, że ma śliskie przednie opony,
Jedzie to prawidłowo.
Tak.
jedzie po torze prawidłowo.
W takim razie musimy...
Także zalecam dobre opony na tył, gorsze, jeżeli nas nie stać, na przód.
Ale oczywiście najlepiej, dbając o swoje bezpieczeństwo, założyć wszystkie cztery nowe i odpowiednio wyprofilowane. Najlepiej nowe chyba, tak mi się wydaje, że opony nowe są jednak...
Oczywiście. No i na zimę najlepiej, żeby ta głębokość rzeźby bieżnika była minimum 4 mm. Minimum. Jeżeli ktoś ma mniej jak 4 mm głębokość rzeźby bieżnika, to zalecam, żeby jednak te opony wymienić.
Właśnie, dlatego że musimy też zaznaczyć, bo bardzo często nie przykładamy tak dużej wagi do tego, jakie stosujemy zimowe opony. A tak naprawdę to jest chyba pierwsza rzecz, o której powinniśmy najbardziej pamiętać. Zimowe opony.
Oczywiście, proszę Państwa, no opony zimowe charakteryzują się tym, że mają większą mieszankę gumy. W niskich temperaturach ona, oczywiście ta opona się rozgrzewa, jest doprowadzana do właściwej temperatury pracy, ma bardzo dużo rowków, nacięć, flamelek tak zwanych, które zwiększają powierzchnię przylegania opony do nawierzchni i w związku z tym jest lepsza kierowalność. Także tutaj nie możemy, takie stosowanie opon wielosezonowych, taki półśrodek No nie polecam, nie polecam.
Jeżeli wsiadamy już do samochodu, jest temperatura minusowa na dworze, musimy pamiętać też o tym, aby, tak jak mówiliśmy w pierwszym programie, w pierwszym odcinku naszej lekcji, usiąść wygodnie za kierownicą.
Tak, proszę Państwa, no tutaj zbliżamy się już chyba do podsumowania naszego spotkania. Pierwsza rzecz, wybieramy się w podróż. No teraz będziemy podróżować, bo zbliżają się święta, będziemy odwiedzać znajomych, rodziny. Być może spadnie śnieg piękny. Proszę Państwa, no i trzeba znowu od początku zacząć. Przede wszystkim przygotować pojazd. Przygotować pojazd, czyli płyny eksploatacyjne, opony, skrobaczki, płyn, być widzianym i żebyśmy my innych widzieli, czyli oczyszczenie szyb, reflektorów.
Z miotką albo też właśnie skrobaczką.
Tak, właściwa pozycja za kierownicą, pasy bezpieczeństwa, bezpiecznie, a nie wygodnie, bardzo istotna sprawa. Następny element, o którym musimy pamiętać, to zasady kierowania pojazdem wyposażonym w ABS.
Mhm.
Jedziemy, mamy trudną sytuację, pedał hamulca do oporu, ABS będzie sobie przerywał te poślizgi, koła będą się toczyć, skręcamy, omijamy przeszkodę, wychodzimy z niebezpieczeństwa. Bez ABS-u pulsacyjne hamowanie i staranie się, żeby nie doprowadzić do blokowania kół.
Tak, aby nie doprowadzić do zablokowania kół.
Następna sprawa to, proszę Państwa, dostosowanie prędkości do warunków istniejących na drodze, do zakrętów. Jeżeli wjeżdżamy w zakręty, zdejmujemy łagodnie pedał gazu, łagodnie sobie wjeżdżamy, przejeżdżamy bez ingerencji w pedał gazu przez łuk i wychodząc z zakrętu dodajemy sobie gazu i swobodnie sobie kierujemy. Jazda pod górę z góry. Proszę Państwa, będziemy mieli podjeżdżać pod górkę, rozpędźmy to auto i wjeżdżajmy na takim biegu, na jakim rozpoczynamy wjazd przed wzniesieniem. Czyli jeżeli jadę sobie na piątym biegu, dojeżdżam na tym piątym biegu do samego wzniesienia.
Mhm.
Wjeżdżam na czwartym, jadę na czwartym biegu, nie zmieniamy biegów na wzniesieniach wtedy, kiedy jest śliska nawierzchnia.
Żeby nie zmieniać biegów w trakcie podjeżdżania, prawda?
No i to samo, taka sama zasada dokładnie panuje wtedy, kiedy zjeżdżamy ze wzniesienia. Tak samo z górki zjeżdżamy, jest oblodzenie, zaśnieżenie, jezdnia jest śliska, nie zmieniamy, proszę Państwa, biegów, ponieważ może to doprowadzić do tego, że zerwiemy przyczepność kół z nawierzchnią.
No właśnie, tym bardziej, że mi się wydaje, kiedy my wciskamy sprzęgło, żeby ten bieg zmienić, to chociaż na chwilę ten samochód zaczyna szybciej się toczyć, prawda? Dlatego, że nie ma oporu hamowania tego silnikiem.
Oczywiście. Tak.
To jest ważne. Czy jest jeszcze coś, o czym powinniśmy wiedzieć, zanim wyruszymy w daleką podróż zimą?
Proszę Państwa, no, prawidłowe hamowanie, omijanie przeszkody, o czym przed chwilą żeśmy mówili, żeby to hamowanie było łagodne, żeby zawczasu, wcześniej spróbować przewidywać, bo my znamy siebie, jeszcze raz powtarzam, siebie znamy, pojazd znamy, drogę znamy, ale nigdy, przenigdy nie będziemy znać sytuacji, jaka nas spotka i musimy być wypoczęci, ponieważ czasy reakcji, proszę Państwa, wtedy, kiedy jesteśmy zmęczeni, jedziemy, spóźniliśmy się, mamy jechać do znajomych, mamy być o 18:00, no brakuje nam tego czasu, wtedy jesteśmy roztargnieni i bardzo łatwo doprowadzić do trudnych sytuacji, z których kierowca może sobie nie poradzić.
Mhm. Drodzy Państwo, ja na jeszcze podsumowanie tych trzech lekcji, które Państwo mieli przyjemność z nami oglądać, chciałbym tylko powiedzieć, tak jak mówił Pan Stanisław, tak jak mówi wielu kierowców doświadczonych, że nic nie zastąpi naszego zdrowego rozsądku. Zima zbliża się do nas wielkimi krokami, drogi są dziurawe, będą śliskie, będzie się jeździło jeszcze bardziej niebezpiecznie. Starajmy się zachowywać ostrożność na drodze i przede wszystkim myślmy. Drodzy Państwo, myślmy, bo głupota to przyczyna śmierci. Małgorzata Kapłan i Bartek Cebeńko za 15 minut z powrotem. Teraz serwis informacyjny. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.